Zaczniemy.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich Państwa na konferencji prasowej poświęconej organizacji dwudziestego pierwszego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku orkiestra gra na rzecz ratowania życia małych dzieci oraz godnej opieki medycznej seniorów. Cel szczytny jak zawsze i jak zawsze prosimy o wsparcie i udział w orkiestrze mieszkańców naszego miasta. Staraliśmy się, aby na ten dzień, e, trzynastego stycznia, to jest dzień finału, dużo się działo, aby dzieci, młodzież, dorośli, jak i seniorzy mogli e, znaleźć dla siebie ciekawą formę spędzenia czasu niedzielnego, jednocześnie wspierając Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Ale żeby mogło dużo się dziać w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, musiało zaangażować się dużo osób, firm i instytucji, za co serdecznie im dziękujemy. O szczegółach dotyczących imprezy głównej, która odbędzie się przed halą OSIR, o sponsorach, wolontariuszach, e, sztabie opowie cały mózg logistyczny tego przedsięwzięcia pani Beata Krajewska, która jest szefową sztabu.
Pani Mózg, będę dzisiaj mówił.
E, Natomiast o szczegółach imprez towarzyszących opowiedzą ich organizatorzy, którzy są dzisiaj obecni, a teraz poproszę o głos, o zabranie głosu pana prezydenta miasta Włocławek. Bardzo proszę.
Proszę Państwa, radosna chwila jak co roku, a jednocześnie dość wytężony wysiłek organizatorów, aby to wszystko przebiegło sprawnie. W tym roku ponad sześćset dwudziestu wolontariuszy zgłosiło się, aby brać udział w tym przedsięwzięciu. Jest to dobry prognostyk, bo na pewno będzie to jeden z przyczynków do tego, aby wszystko przebiegło sprawnie. Obecność służb mundurowych gwarantuje, że będzie i bezpiecznie. Tym bardziej, że we Włocławku nie było sytuacji takich, które mogłyby spędzać sen z powiek, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Wbrew temu, co często niektórzy głoszą, Włocławek jest miastem bezpiecznym, na co wpływ mamy wszyscy, bo po pierwsze zachowujemy się przyzwoicie, a po drugie służby czuwają, abyśmy to czynili tak jak należy. Stąd też ufam, że nie będzie takich sytuacji i w roku bieżącym. Nie ukrywam, że liczę na hojność włocławian jak zwykle. Tym bardziej, że akcenty po raz pierwszy orkiestra rozłożyła aż na dwie, dwa skrajne bieguny wiekowe. W, po raz pierwszy będzie to dotyczyło osób bardzo zaawansowanych wiekiem, a co z tym się wiąże niestety najczęściej i z chorobami. Stąd też Myślę, że takie ustawienie akcentów co do podziału środków spowoduje też większą aktywność tych, którzy będą do tych puszek wrzucali. Myślę, że jest to trend, który będzie miał swój stały azymut działania, dlatego że no niestety nie tylko włocławskie, ale polskie społeczeństwo się starzeje, w związku z tym, że ci, którzy powinni, raczej o pre- prokreacji słabo myślą. <laughs> Nie chciałbym powiedzieć, działają. <laughs> Natomiast stąd też Polaków ubywa ciągle. Stąd też Polaków ciągle ubywa. Proszę Państwa, ja też się staram włączyć w to przedsięwzięcie. Przekazałem na licytację jeźdźca na koniu, który nazywa się husar, metaloplastykę, ale jednocześnie chciałbym nietypowy do licytacji upominek przedstawić. Mianowicie będzie do wylicytowania przejażdżka samochodem służbowym prezydenta po mieście z pokazaniem wszystkich inwestycji, które miasto prowadzi. Osoba, która wylicytuje, pojedzie z przewodnikiem, żeby móc zobaczyć, co się w mieście dzieje, jadąc samochodem służbowym prezydenta miasta. Myślę, że znajdą się chętni, którzy, którzy będą licytowali i że będzie to pewna atrakcja, tym bardziej, że jest to samochód bardzo mocno reklamowany w mieście, a więc tym bardziej powinna cena wzrosnąć.
Mamy taką nadzieję.
<laughs> Dziękuję, to oddaję.
Szanowni Państwo, tak jak już wspomniała Pani Dyrektor, tych przedsięwzięć jest naprawdę we Włocławku dużo. Ja może zacznę przede wszystkim od wolontariuszy. Tych wolontariuszy we Włocławku będzie kwestowało sześciuset dziewiętnastu, także więcej niż w roku ubiegłym na ulicach naszego miasta. Ważna rzecz, każdy wolontariusz otrzyma od nas taki identyfikator. To jest aktualny identyfikator właśnie tegorocznego finału. Prośba do mieszkańców Włocławka, żeby zwracali uwagę na to, komu wrzucają pieniążki, czyli osoba bez takiego identyfikatora na pewno nie jest wolontariuszem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Także to musi być dwudziesty pierwszy finał oczywiście napisane na tym identyfikatorze. To nie mogą być identyfikatory z zeszłego roku. Także gorąca prośba do mieszkańców naszego miasta, żeby właśnie na to zwracać uwagę. Puszeczka tegorocznego finału to również oczywiście dwudziesty pierwszy finał.
To jest też taki symbol bardzo rozpoznawczy, ponieważ te puszeczki są co roku inne, właśnie dlatego, żeby ułatwić też i mieszkańcom naszego miasta identyfikację naszych wolontariuszy. Te puszki w tym roku staraliśmy się tak dosyć dobrze zabezpieczyć, ponieważ aura, z aurą bywa różnie, dlatego też zafoliowaliśmy je, żeby wolontariusze nie mieli problemu, żeby w razie deszczu, dokładnie, w razie deszczu, śniegu czy czegokolwiek, żeby właśnie te puszeczki były takie zabezpieczone, żeby ułatwić życie wolontariuszom.
Nie, nie rozmoczyły się.
Wolontariusze, oczywiście wszyscy ci, którzy się zgłosili na wolontariuszy, przejdą oczywiście szkolenie, takie specjalne szkolenie z obecnością oczywiście państwa z policji, Straży Miejskiej i na tym szkoleniu dowiedzą się dokładnie wszystkiego. Ja może podam, kiedy te szkolenia się odbywają, bo to z pewnością dla Państwa z mediów też dosyć istotna informacja. To szkolenie odbędzie się jedenastego stycznia, czyli w piątek, w najbliższy piątek o godzinie szesnastej dla dzieci i dla młodzieży ze szkół podstawowych i gimnazjalnych, natomiast o godzinie siedemnastej dla młodzieży i osób dorosłych, czyli dla licealistów, dla szkół ponadgimnazjalnych, studentów i osób dorosłych, które zgłosiły się do kwestowania, ponieważ osoby dorosłe również się zgłaszają, co nas bardzo cieszy. <clears throat> Sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, Szanowni Państwo, w dniu finału mieścił się będzie w Hali Mistrzów. My już tam będziemy działać od godziny ósmej rano, także od godziny ósmej rano będziemy do dyspozycji zarówno wolontariuszy, jak i, jak i innych organizatorów przedsięwzięć, gdyby była taka potrzeba. Bardzo proszę nas tam odwiedzać. Kto ma tylko ochotę zajrzeć do naszego sztabu w dniu finału, to bardzo serdecznie zapraszamy. Wolontariusze jak co roku kwestować będą z przyczyn bezpieczeństwa do godziny szesnastej, ponieważ tak uzgodniliśmy z, z państwem z policji, że to jest taka godzina bezpieczna, żeby ci wolontariusze po prostu nie chodzili nocą, żeby, żeby nie narażać wolontariuszy na jakiekolwiek, na jakiegokolwiek rodzaju ataki, żeby po prostu byli bezpieczni. Także oni będą kwestować do godziny szesnastej. Oczywiście na koncercie, który odbędzie się pod Halą Mistrzów, wolontariuszy będzie można spotkać do końca imprezy, także do godziny dwudziestej trzydzieści, bo taki właśnie program zaplanowaliśmy na tegoroczny finał. Wolontariusze będą też mogli sobie oczywiście, chodząc po naszym mieście, wchodzić do różnego rodzaju miejsc, w których będzie dla nich przygotowana ciepła herbata i tutaj podziękowania dla Miejskiej Biblioteki Publicznej, która jak co roku użyczyła swoje, swoje pomieszczenia, swoje filie do tego, żeby właśnie wolontariuszy gościć. To będzie na ulicy Warszawskiej, na ulicy Dziewińskiej filia biblioteki, na ulicy Wienieckiej, Żytniej i Kościelnej. Oczywiście wolontariusze, oprócz tego, że, że będziemy mogli ugościć w bibliotekach, zadeklarowała się także pani Agnieszka Podlasińska z Art Cafe Cynamon, ona również będzie gościła wolontariuszy, a także restauracja Portofino, gdzie wolontariusze od godziny dziesiątej do szesnastej też będą mogli się ogrzać, wypić ciepłą herbatkę. Także takich zapraszamy. W tegorocznym finale ogromne też podziękowania, słuchajcie Państwo, dla osób, które zgłosiły się do tak zwanej taksi za uśmiech. Będą takie taksówki krążyły po naszym mieście, oznakowane oczywiście. I takich samochodów będziemy mieli pięć, w związku z czym wolontariusze będą przewożeni, przetransportowywani w razie, gdyby cokolwiek się działo, oni do nas dzwonią, my wysyłamy naszą taksóweczkę za uśmiech i bezpiecznie przewozimy wolontariuszy w to miejsce, w które oni właśnie potrzebują. Jeżeli pan prezydent wspomniał już o aukcjach, to ja dodam tylko, że te aukcje, aukcje, które się odbywają w naszym mieście, odbywają się za pośrednictwem portalu Q cztery. Także jeżeli cokolwiek byście Państwo jeszcze chcieli przekazać, cokolwiek jeszcze byście mieli, jakąkolwiek rzecz, którą moglibyśmy zlicytować, spieniężyć, że tak powiem, bardzo proszę o dostarczanie na ulicę Przedmiejską. Tam, tam te wszystkie przedmioty są wystawiane na portalu i, i, i licytowane, a jak widać zainteresowanie już jest na tym portalu. Bardzo serdecznie dziękujemy, dziękujemy panu prezydentowi, bo te wszystkie rzeczy oczywiście przyczyniają się do tego, że tych pieniążków będziemy mieli zebranych więcej.
Może jeszcze kilka słów o imprezie głównej. Od której godziny i...
Tak, tak, tak. Właśnie chciałam zacząć <laughs> przejść już do imprez. Szanowni Państwo, tegoroczny koncert odbędzie się pod Halą Mistrzów. Rozpoczniemy go o godzinie piętnastej. Na scenie właśnie pod Halą Mistrzów zagrają zespoły The Hall, to jest tegoroczny laureat Włocławskiej Struny, zespół Fany Kaplan, Kosa i M D Z Ekipa, to są, to jest znany hip-hopowiec, zresztą nasz włocławski, ale znany nie tylko we Włocławku. Gwiazda Wieczoru Natural Dread Killers to jest zespół, którego specjalnie przedstawiać Państwu z mediów nie muszę, bo oczywiście wszyscy Państwo ten zespół znacie. Nie zawiedli oczywiście włocławscy D J-e. Pojawi się także Dawid Ignaczak, Daria Patroniak, także na scenie będzie się działo dosyć dużo. Odwiedzi nas, odwiedzą nas również wokaliści, którzy wykonali włocławską pastorałkę. Oni również wyrazili chęć bycia z nami w tym dniu podczas właśnie tego finału. Tradycyjnie o godzinie dwudziestej zabłyśnie światełko do nieba. To już taka tradycja w całej Polsce, także i we Włocławku to światełko do nieba oczywiście pięknie zabłyśnie na niebie, mam nadzieję. <laughs>